2 na 5, kurwa. 2 na 5, kurwa. Bestia, bestia, kurwa, z Wilanowa, kurwa.
Co?
<laughs> You want to play 3B to Donut first?
Yeah,
Okay.
Go hiding, I bite you.
No problem, mid.
Out mid.
Mid.
Zostałem ci, Izak.
Red room, pushing red room.
A on mnie bejtuje, ten niebieska kurwa.
I do ciebie, czy nie?
Ja mam pakę.
Ty masz pakę? Trzymam ci mida. Idę do ciebie.
Red room.
No, jestem gównem.
Nie musisz. O kurwa.
Nice. Jaki ty jesteś mocny.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Mhm. Gala. Też?
Przebił mi palaka. Dwóch rampa. Tu ramp.
Nie, wnęka ubity ma 0.
Uuu.
No dobrze.
Can you boost me?
Yeah.
Rampa, przy rampie.
Tupnął.
Nice.
A 98 w 8 dałem typowi. To jest kurwa niesamowite.
Czy coś tam było zjebane z tamtym kompem?
Ale Cypress.
Nie wiem.
Very good server.
Masz flash?
Nie, bo wyjechałem już. Nie ma nic. Za boksem.
No, nie pierdol.
Mid one. Out.
He's pushing B.
One eye out. Fine. Two eye.
Nie grali fulla teraz w ogóle, jak?
Temple to donut, one planting.
Nie, w szoku jestem, że mieli kałachy teraz.
No ale coś tam grali maki wcześniej.
Let's go.
Ale, no,
Dobra, chyba oddał, chyba oddał.
Rounds without plant and they have sniper.
Nieważne, nieważne.
Go to heaven.
nie dałem Paweł. Miałem zagwozdkę zakupową.
Elbow.
And heaven now.
One more, one more.
Flashing. Sorry. I can boost you. Come, come, come. I'll boost you.
Do that, do that.
Donat a lot. It's a.
Xbox one. Dead.
Is that? No.
One temple.
Donut one more.
Donat one more. Nie wiem, może zabił.
Nie wiem, ja nie wiem, ja słuchajcie, już po prostu nie wiem, jak byłem wcześniej skoncentrowany, mi się grało fajnie, tak teraz po prostu nie wiem, nie mogę się w ogóle skupić, to jest popierdolone, jak z wiekiem jest ciężko, nie wiem, nie mogę się w ogóle skupić na celowniku, mam jakiś taki, jestem taki, nie wiem, myślami jestem już w ogóle gdzie indziej, to jest popierdolone.
16 HP zostawiłem gościowi na heavenie.
Flash mam biało.
I don't see me.
Wyjechał.
Nice. I flashing behind you.
Side.
One no, three side, two side.
Trzech tam? Mati?
One more side.
Ta, ta, ta.
One more side. Planted.
Jeden na pewno jeszcze.
Na pewno jeden.
Ramp one.
One ramp.
Two ramp.
O pierdolę, nieźle.
Szkoda, że gościu z wami nie poszedł na to B od razu, nie?
I'm low, I'm going back, Piwko.
Heaven, heaven.
Flashing heaven now.
I'm watching heaven for you from red room.
A main.
I smoke elbow.
It's A, it's A, it's A. Planting.
One temple. Dink on temple, dinked temple.
Yeah. Flashing.
Box.
I go weź.
Dwóch. No, nie chciałem się.
Gdzie?
Dwóch box.
One more box.
Xbox one. No hit, guys. Go left one.
Defuse. I'm really low.
Low HP. Yes.
Nice.
Nice, Zek.
Smokujesz mi daję, ja ci dam, no.
Daję, no dam. Gdzie on poleciał?
Lecę tego cave'a. Masz najda?
Kurwa, nie wiem. Podłogi masz zawsze podnieść, nie?
Nie mam.
A flash?
Heaven that. One more elbow. I hit, I hit.
Nice.
Elbow in heaven.
Pushing heaven, heaven. Two guys no, on B. One heaven, one ramp.
There.
Motasz się, duch, motasz się, znaczy bąk.
You have snipe.
Okay.
Side. Okay. Side now.
I'm out.
Nice.
No.
Nice.
Dobrze, musiałem się otrząsnąć trochę po tym miotaniu.
Musiałem cię trochę uspokoić, bo było za dużo miotania.
No nie był to powzywał w pewnym momencie, kurwa.
I flash mid, wait.
Był.
Rampa, rampa jedzie.
I smoke.
Trzymam ci rampę, trzymam rampę, trzymam rampę.
Jeszcze. Jeszcze rampa, jeszcze rampa, jeszcze rampa!
Golem.
Nice.
Kurwa, ja... Widzisz? I to potrzebuję takiej informacji, Izak.
Ja powiem ci, że miałem taki moment, że się zastanawiałem, czy ja powinienem dać smoka na rampę, czy ty. Ale w sumie gdyby ty wyciągnął smoka, to by ci gość wyskoczył i byś mu nie dał i może bym się wtedy, wiesz, rozjebał, bo bym go nie zabił tak łatwo.
I smoke.
Daj mi nade'a.
No ja go tak nawet szeroko spikowałem. Rampa, rampa! Jebią mnie.
I jumping heaven.
Jeszcze.
I go round, wait.
Two, two, last two side.
And two B.
Maybe one picking.
One we're pushing one short, I think. And one side.
Yeah, maybe through the smoke short.
One planting, one planting.
One planting.
I'm behind you.
Just that.
In smoke short last maybe.
And long, long.
Long. Long up.
Go push together. Dinked.
Nice dude. Ghost is a beast. Strony BS to jest kaplica.
Okay, guys, go A main. Me and Bonk will fake B, okay?
Yeah.
Od razu czy nie?
Just go A main and wait for us. We'll call.
Close cave and close ramp.
Rampa. Ja patrzę ci rampę, patrzę, patrz cave'a!
Mid. I'm pushing, guys. Spawn.
He's pushing to T, okay.
He's dead.
Nice.
He's
Nice. You're pushing?
Stop, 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 don't go away yet. Let us
Temple.
Flashuję ci rampę, Mati.
Temple.
Flashuję ci rampę. Tnij rampę.
City.
City.
Powinno być czyste, ale
Temple
City and
czemu wy wchodzicie?
dinked. City.
No, ale.
Czemu? Przecież mówię nawet na głosówce, no proszę. Na B się.
One dinked.
Watch out for heaven.
Heaven.
Ale...
Oh, I'm dying, please help me!
Why we push the smokes? I don't understand.
Gdybyśmy mieli lepszy timing.
Guys, literally one guy have to speak because one of you say don't push, then someone just decides to push the smoke. That's impossible to play.
Yeah. Plus one.
Okay, let's buy some Tech Nines. Let's go B, okay? And let's push, last Molotic will push B, okay? I'm gonna flash you aside twice and then I'm gonna smoke deep long.
Ja smokuję mida. Bedroom.
I'm flashing now.
Let's go, let's go.
Go, go, go.
Cave.
One cave. He can go to our back. Take ramp, take ramp, please. I'm planting for long.
Short dead.
One more cave, one more cave.
Cave.
Będę lurkował cave. I'm coming cave behind.
One more.
One long.
No, it's behind the pillar.
Nie no. Nie no.
Not gonna happen like that.
Iwko, I asked you to molly heaven. You just moved away, didn't want to do anything with this.
Graj, graj, graj. Graj, kurwa.
2 na 1.
2v1.
A player.
Ja mam 10 AP. Jesteś ze mną!
No idę do ciebie, no. Ja mam 10 też.
Dobra, poczekaj chwilę. Zabiłem z gali, z rampy i...
No, a player został, no.
A player został.
Sprawdzę, czy gościu nie idzie na shorta z mida.
Ja mam mniej, może pierwszy pójdę.
Ja mam 0, kurwa, tak samo jak ty, no, bez znaczenia. Jest na midzie. Gdzie? Nie patrzę na ciebie, nie patrzę na ciebie.
Nie patrzę się. Nice.
Nice.
2 na 5, kurwa. 2 na 5, kurwa!
That's a weird smoke on mid.
Nie patrzę smoka chwilę z rampy.
Yeah. I'm holding it myself.
Jest na mapie tej między.
Cave one.
Watching, can you smoke red room?
One Xbox A.
I'm gonna show myself in donut, but we'll go B, okay?
I'm out ramp. Maybe long or cave. Cave 100%. Maybe long.
That from... One donut, he's low. Low in donut. A clear, one donut. O kurwa, dlaczego oni giną?
Yeah, but they have bomb.
Boom. I'm in.
Pushing. Only one.
Let's stop. Don't push, don't push, don't push, don't push.
Nice.
Go back, go back.
Mid, mid.
Heaven.
Let's try to help.
One red room. Donut heaven. Nie wiem, którego zabiłeś.
Co on smokuje, kurwa?
CT, CT.
Aha. Watch main.
<sighs> Okay.
Bestia, bestia, kurwa, z Wilanowa, kurwa!
Co?
Plant for long.
Dead from mid.
One city, one.
Have that.
What the fuck, city last. Thank you for carry, guys.
Nice, GG.
Mamy to.
Kurwa, ale dobrze pokolowany w tej końcówce. Poprowadzony to kurwa jak szef teraz.